Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Kobieta kontra Quad. W końcu na rynek polski zawitała nowa sześćset dwadzieścia pięć, której tak naprawdę nie da się w żaden sposób porównać do mojej sześćsetki. Jest zupełnie inna. Sami zobaczcie. Zarówno przednia, jak i tylna rama bagażnika przystosowana jest do tego, aby szybko wpiąć i wypiąć dedykowany kufer bez potrzeby wiercenia dodatkowych otworów. Opony są takie same jak w poprzedniej wersji, natomiast felgi mają zmieniony design. Co najważniejsze jednak, tylne koła mają hamulce hydrauliczne. Bagażnik ma nowe zapięcie. Niestety jest znacznie mniejszy niż w poprzedniej wersji, natomiast myślę, że dużym plusem jest uszczelka, która znajduje się dookoła niego. Miejmy nadzieję, że będzie hermetyczny. Zobaczymy w trakcie jazdy. Tutaj było trochę inne zapinanie. No jak widać, ten bagażnik był znacznie większy, ale nie było tej uszczelki, także w środku znajduje się mnóstwo brudu. Słuchajcie, trochę przetarłam, żeby ładniej wyglądało. Natomiast co ważne, po zdjęciu tylnej kanapy można sobie na spokojnie sięgnąć do tego bagażnika. C F Moto, żeby zrekompensować ten malutki bagażnik z tyłu, prawdopodobnie dlatego dało dodatkowy schowek. Zobaczcie, malutki, ale też z uszczelką. Więc możecie tutaj spokojnie schować sobie trochę rzeczy. Kanapa jest znacznie krótsza niż w poprzedniej wersji, natomiast na duży plus jest siedzisko dla pasażera z dodatkowymi uchwytami, co znacznie wpłynie na komfort i bezpieczeństwo jazdy. Całość jest wykonana z takiego miłego w dotyku materiału. Zobaczmy, co jest pod kanapą. O, jakie to jest ciężkie! O, zobaczcie, jak wszystko jest pięknie zabudowane. Zaraz pokażę Wam, jak to było w poprzedniej wersji. Dobra, teraz pokażę Wam tutaj. O kurczę, słuchajcie, tutaj już nie jest tak pięknie jak w nowym modelu, no ale nic dziwnego, już y, trochę kilometrów było nią zrobione. Ale zobaczcie, to jest to, co mówiłam, czyli dostęp do tego tylniego schowka.
Po lewej stronie kierownicy nie ma wielkich zmian. Właściwie konsola do świateł, wyciągarka, kierunki, wszystko jest tak samo. No nie, przepraszam, przytyczek jest innego koloru, wcześniej był czerwony. Natomiast z takich istotnych różnic to brak hamulca tylniego. Po prawej stronie znajduje się hamulec na tylnie koła, tak zwany parkingowy. Konsola do zmiany napędów właściwie jest identyczna, nic się nie zmieniło. Zmieniono natomiast obudowę zbiorniczka na płyn hamulcowy z plastikowej na metalową. W C F Moto sześćset dwadzieścia pięć jest całkowicie nowy wyświetlacz, bardzo czytelny, moim zdaniem nowoczesny. Co ważne, posiada także funkcję Bluetooth, można sparować C F-kę z telefonem. Dodatkowo mamy zupełnie inny kształt lusterek, nowy i malowania na handbarach. A jak Wam podoba się nowe sześć dwa pięć? Piszcie w komentarzach. Dla mnie ten model to taki mały tysiączek. Miejmy nadzieję, że przyjmie się na rynku polskim. Mi bardzo się podoba. A my widzimy się w kolejnym odcinku.